Witam wszystkich bardzo gorąco w drugim odcinku w grze Satisfactory. W tym odcinku tak naprawdę będziemy budować sobie tutaj nasze fabryki. To będzie tak naprawdę nasz pierwszy odcinek, w którym się zajmiemy tym tak na dobre. Sobie wezmę cały beton, który tutaj jest. No nie ma go zbyt dużo, bo chwilę temu wziąłem jeszcze setkę i wrzuciłem tutaj do naszego huba. No ale myślę, że możemy teraz śmiało zacząć budować bazę. <clears throat> W tym odcinku sobie chciałem przede wszystkim zbudować już automatyczną fabrykę prętów, płytek, śrubek i może wzmocnienie płytek. Czyli akurat na te cztery skrzynki, na te cztery kontenery. Więc zabieramy się do pracy. Oczywiście teraz jestem już dużo bogatszy w doświadczenia, więc no, będę w stanie to budować troszeczkę lepiej niż to budowałem do tej pory. Więc pierwsze co budujemy to oczywiście <clears throat> konstruktory. Gdzie one są konstruktory? Oczywiście, że tak. Myślę, że na początek wystarczą na spokojnie dwa konstruktory do budowy właśnie, na początek może płytek. Myślę, że dwa to będzie maksymalnie, myślę, że nie ma sensu budować tego więcej. Więc sobie zróbmy to może tak, tutaj będzie ściana, żeby był taki odstęp. Tutaj też odstęp, tak na kratkę, czyli gdzieś nawet może dwie kratki. Tutaj będzie takie piętro, takie techniczna, że tak powiem, przestrzeń, na którą będą właśnie szły same taśmociągi właśnie do moich skrzynek, nie? Dlatego, żeby był przestrzeń może tak na, no na dwie nawet można zrobić. Dobra. Trochę do przodu, czyli tutaj zaczynamy pierwszą i drugą. Bo będziemy robić oczywiście płytki. W tej i w tej. <clears throat> To trzeba teraz zrobić łącznik. A może na środku. Dobra. Podpinamy. Tak samo tutaj. I teraz tym będziemy się chcieli dostać tam. Tylko że jeszcze nie mamy w sumie takiego fajnego podnośnika, żeby to postawić wyżej, bo później będziemy mogli, razem może wam pokażę, o co mi chodzi, żeby troszeczkę to ładnie wyglądało. Jednym z update'ów tej gry, z upgrade'u właściwie w tym hubie jest to, że możemy sobie zbudować dodatkowe, że tak powiem, podnośniki takie, jak to się nazywa, tylko zapomniałem. O właśnie, takie coś. Czyli jak sobie to zrobimy, od razu sobie to wybudujemy i dzięki temu będziemy mogli po prostu już budować takie piętrowe, że tak powiem, taśmociągi, na które możemy nałożyć kilka. Natomiast tego jeszcze nie mamy, więc poprawdzimy sobie ten taśmociąg byle jak.
Byle tylko tam doszedł do skrzynki. Ja będę chciał, żeby był w tej drugiej skrzynce, nie? W tej. Tutaj może tak. Stąd tu. <clears throat> Dobra, jeszcze języczek do przodu na jeden. A dlaczego chcę, żeby to było na parterze? Ponieważ jak budowałem w tej grze po raz pierwszy moje fabryki, to robiłem to w ten sposób właśnie, że na parterze, w sensie na tych dolnych skrzynkach były te wszystkie rzeczy, które chcę budować, z których mogę budować taśmociągi, nie? Także, <clears throat> a właśnie z płytek można budować taśmociągi, nie? Konkretnie. Dobra, i teraz muszę doprowadzić jeszcze rudę żelaza, nie? Rudę żelaza można sobie prowadzić tak samo, myślę tutaj. Sobie tutaj poprawdzimy od razu na czwóreczkę obok taśmociąg. Od razu z wyjściem w tą stronę. <clears throat> Tutaj od razu to też właśnie buduję ten taśmociąg, że kiedy będę podłączał tutaj właśnie na piąteczkę na piąteczkę właśnie ten przenośnik pionowy, żeby od razu był dobrze ustawiony prawidłowo, czyli on podnosił z góry na dół, a nie z góry do dołu. No, tutaj oczywiście nie wejdę. O rany. No, zrobimy sobie szybko tutaj jakieś wejście może. Dobra. Zabieramy resztę płytek i od razu będzie można poprowadzić tam właśnie te, chociaż nie, tutaj może wybuduję więcej tych. Dobra, zbieram wszystkie płytki oczywiście. I teraz tak. Tu mamy dwie kopalnie i one są jakie złoża? Czyste, proszę bardzo. A obok jakie mamy złoże? Też czyste. To myślę, że mi to wystarczy tutaj te dwa złoża czyste na długi, długi czas. Więc sobie w takim razie musimy to jakoś tutaj przebudować. Więc sobie wbudujemy od razu te fundamenty, żeby na nich budować, stawiać właśnie nasze rzeczy, nasze właśnie konstruktory i huty. Tutaj taka ciekawostka, z tego co pamiętam, dało się budować właśnie na fundamentach także kopalnie. Więc sobie postawimy tutaj fundamenty i zobaczymy, jak to wygląda.
Dobra, taka ilość myślę wystarczy. I teraz tak, będziemy potrzebować jeszcze troszeczkę więcej betonu. I oczywiście też płytek. Sobie wezmę. Dobra, myślę, że na tyle mi na jakiś czas starczy. Sobie to w takim razie zniszczymy. To też. Tutaj będziemy mieli teraz właśnie do zysku właśnie pierwszą, no kurczę, no, pierwszy. Patrzcie, rzeczywiście to można zbudować. Miner, ten taki właśnie podstawowy. Dobra. Teraz się wrócę po beton. Teraz zrobimy jeszcze fundamenty. I będziemy na nich budować właśnie dalej właśnie piece. I dopiero po przetopieniu będziemy tutaj wysyłać właśnie tędy już przetopione sztabki żelaza. Ale szybko do bazy. Tutaj widać beton ciągle sobie spływa już. Także to udało nam się uczynić w pierwszym odcinku tej serii, więc sobie zabieramy cały beton i wracamy. Dobra, wziąłem sobie ten beton. Tutaj wstawimy resztę tego metalu, który mamy przy sobie, rudy żelaza mianowicie. I zabieramy się za budowanie dalszych fundamentów. Może w tą stronę. Teraz tu wskoczyć na górę. I postawiłem krzywo. Dobra, jeszcze raz. Dobra. I tutaj. Tak. Dobra, na razie sobie zrobimy z tego jednego tylko. Potem to jakoś będziemy musieli to inaczej przestawić. Prawdopodobnie tutaj to też zniknie, tutaj to wejście. W sumie zrobię to już teraz. Dobra. I w sumie to moglibyśmy sobie poprowadzić trochę inaczej.
Bardziej może tędy. Dobra, i tutaj, dobra. Będę sobie będzie dalej szedł. No tutaj dzięki temu zyskaliśmy trochę przestrzeni właśnie, żeby tutaj pobudować sobie nasze konstruktory. Dobra, ile taka jedna kopalnia wytwarza rudy? 120 aż. A ile przetwarza jedna huta takiej rudy? No, trochę miejsca, czyli gdzieś tutaj przypadałoby to zacząć robić już. Mamy trochę miejsca jeszcze w tą stronę, więc sobie dobudujemy tutaj jeszcze kilka fundamentów. Dobra. Myślę, że można zacząć śmiało od tej strony. Od tej będzie ich cały rząd, bo tutaj i będziemy na wyższym poziomie, tym więcej właśnie taka jedna huta będzie mogła stworzyć, znaczy jeden miner będzie mógł stworzyć więcej właśnie tych rzeczy. Sobie postawimy oczywiście pierwszy piec. Gdzieś myślę tutaj na spokojnie. Ile on jest w stanie przerobić sztabek żelaza? 30. Potrzebujemy na początek tylko 4. Sobie postawimy w takim razie 4 piece hutnicze. Raz, 2, 3, 4. Wiadomo, tego też będą 4, myślę, nie? Ale to... I teraz tak, tutaj będziemy potrzebowali teraz postawić rozdzielacze, nie? Tylko tu właśnie, tu mamy 4, a mamy tylko jedno wyjście. A jeden rozdzielacz potrafi rozdzielić na 3, czyli musimy to zrobić jeszcze inaczej, nie? Ja to robię troszeczkę takim innym sposobem, mianowicie ja to zawsze kładę w ten sposób, że robię wejście sobie od tamtej strony, zobaczcie. Teraz jadę sobie w tą stronę i kładę tak, nie? I teraz robię wyjście z taśmociągu. Troszeczkę naokoło będzie szło, no trudno. Czyli tutaj potrzebujemy. O, chyba się fajnie nie chce ułożyć. No dobra, to zróbmy sobie tak może, że postawimy sobie na czwóreczkę właśnie tutaj taśmociąg. Teraz tutaj się połączymy do niego i nim idziemy tutaj już do końca. Troszeczkę wyjdziemy na górę, nic nie szkodzi. I oj, to brzydko, paskudnie wygląda. Dobra, niewiele lepiej, ale myślę, że może tak zostać. Teraz podłączamy tutaj te taśmociągi wszystkie.
I tak samo tutaj. Dobra, sobie to razu może podłączymy do prądu. Prąd. Gdzie by to ustawić? Z tej strony są te, to może sobie podłączymy. Tutaj jedno będzie. Może być tutaj? Może być. Wysoko na górę. Kurczę, jestem jeszcze... Ach, nie. No nie skoczę tam. Dobra. Czyli tak. Jedno takie na dwa wystarczy, czyli gdzieś tutaj jedno. Tutaj. I teraz podłączamy konkretne. O właśnie, w ten sposób. Czy mamy prąd w ogóle? Mamy. Dobra. Czemu to się nie działa? Aha, bo to trzeba jeszcze podłączyć do prądu. Mamy w ogóle jakąś rudę żelaza przy sobie? Mamy. To jeszcze to wsadzimy. To sobie będzie teraz szło. Już to paskudnie wygląda, kurczę. Że jakimś perfekcjonistą nie jestem, ale postaram się robić tą bazę, tą fabrykę w miarę ładnie. Dobra. I teraz jak to działa? Zobaczcie. Tutaj z tej strony mi przychodzi właśnie ruda żelaza. Ona idzie sobie tędy. Tutaj wpada do pierwszego rozdzielacza. I teraz tutaj na nim 50% idzie w prawo, 50% idzie prosto, nie? Czyli tu mamy już tylko 50%. Z tych 50% tutaj idzie 25%, tutaj idzie dalej 25%. Czyli tu mamy tylko 25%. Z tych 25 tutaj idzie 12,5, tutaj 12,5, nie? I dopiero tutaj mamy te ostatnie 12,5. Natomiast ten pierwszy się bardzo szybko zapcha, więc i tak będzie tutaj dalej przekazywał właśnie ten nadmiar rudy, nie? Więc to, czy ustawimy tak, czy inaczej, to nie jest najmniejszy problem, natomiast tak to zajmuje najmniej miejsca, jest chyba takie najbardziej, powiedzmy, eleganckie. Jest też drugi sposób, taki, że po prostu robimy jeden rozdzielacz na trzy właśnie konstruktory, nie? Oczywiście tak też będę robił, nie? Bo teraz zobaczcie, tutaj się robi bardzo, bardzo szybko. Teraz to będzie widać, że się tutaj wytwarza szybciej po prostu właśnie ten ruda żelaza nie jest w stanie się przetopić, natomiast tu się zapchało. Aha, bo tutaj nie jest uruchomione. Dobra, sztabki żelaza. Sztabki żelaza oczywiście. Sztabki żelaza, nie?
Chociaż wiecie co? Tutaj by się przydało może ten taśmociąg drugiego poziomu, bo tu jest tylko taśmociąg, on jest... Zobaczcie, ta fabryka jest w stanie, znaczy ta kopalnia daje 120 rudy żelaza, natomiast ten taśmociąg tylko jest w stanie transportować 60, nie? Więc na razie tylko będą dwa zapełnione na maksa, natomiast te kolejne już niekoniecznie, nie? Dobra, mam jakieś rudy, mam, to tutaj wrzucimy sobie. Jeszcze tej strony trzeba wbudować sobie tak samo właśnie łączniki. Dobra, tyle wystarczy. I tutaj zabudujemy sobie łączniki takim samym sposobem jak tam. Czyli łącznik będzie szedł w tą stronę. Tutaj. Chociaż nie, lepiej będzie w drugą stronę, nie? Bo chcę tutaj wyjść, nie? To lepiej w tą stronę. Dobra, to zacznijmy od tej strony. Czyli na siódemeczkę jeszcze raz. Łącznik zieloną strzałką w lewo. Tutaj. Tutaj, dobra. I łączymy ze sobą. Dobra, teraz trzeba stąd z góry poprowadzić przenośnik pionowy. Za mało środków. Aha, mam tylko dotąd, brakuje mi płytek. To sobie weźmiemy z fabryki obok. Tak jak widzicie, się uzbierają. Więc sobie stąd zabierzemy. Mam jakieś rudę żelaza? Mam, ale mało strasznie. Trochę podłożymy. A to z ruda miedzi. Dobra. Pobieramy sobie płytki. Tu też. A akurat mi się sprint skończył, no. Ach, muszę pobiec na koło, dobra. Dobra, i teraz stąd. Aha, mieliśmy robić tutaj ten przenośnik pionowy, więc idziemy tutaj jeszcze raz. Dajemy go obok tego gdzieś, na tej samej wysokości można dać. I stąd tutaj, nie? I teraz tutaj będzie się szła do góry właśnie cały mój rowek. Potem sobie jeszcze dobudujemy to samo z drugiej może kopalni, ale to jak się ta skończy, to oczywiście tutaj to zrobimy resztę. Natomiast i tak na razie mam bardzo słaby taśmociąg, więc to będzie szło bardzo, bardzo powolutku. I idziemy na górę.
Tutaj mamy w końcu doprowadzony, tam dalej mamy doprowadzoną właśnie sztabki żelaza. Zaraz przyjadą pierwsze. O, już jadą, widzicie? Teraz musimy tutaj je jakoś dać. Także to sobie zbudujemy na razie jeden rozdzielacz, myślę, no spokojnie wystarczy. Wejściem od tej strony, może bardziej na tę stronę. I sobie to ustawimy jak na razie w ten sposób. Jest równo, jest równo. To już jest podłączone do prądu, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Dobra, to tutaj, tutaj i do prądu. Czyli może z tej strony sobie zróbmy, może z tej jednak. Może tutaj. O, to będzie świetne miejsce. Tu, tu. Tu się robią płytki, tu się robią płytki, dobra. Teraz mamy pierwszy w pełni zautomatyzowaną taką powiedzmy fabrykę płytek, już tutaj na tym właśnie moim piętrze górnym. O, już zaczynają, widzicie, pracować nasze konstruktory. Wjeżdżają pierwsze płytki. Natomiast potem sobie to rozdzielimy. Będziemy robić dalej sobie na przykład tuż obok. Sobie może zostawię miejsce na trzecią, może jeszcze fabrykę, bo tutaj prawdopodobnie będę chciał zrobić jeszcze sobie być może trzecią. I obok będą tak się robiły w takim razie. Dobra. Chwila przerwy dla mnie. Dobra, jestem. Dobra, i tutaj musimy teraz sobie budować jakieś rozdziela za chwileczkę. Konstruktorki. Aha, brakuje mi przewodów. Zrobię może te przewody szybciutko. Tutaj się robi przewody. Aha. Kable znaczy się.
Tak myślę, z 50 nam wystarczy. Dobra. Już płytki, widzicie, fajnie jadą. I dalej konstruktorki budujemy. Będzie konstruktor, który na razie nie będzie obsadzony. Tu będą już konstruktory, które mają zadanie właśnie robić mi już pręty. Gdzie mam środek wejścia? Tutaj. Zrobimy sobie może odstęp przerwy jeszcze, żeby tutaj było przejście. I stąd. Raz, dwa. No, dwa mi na razie wystarczą. Tak samo jak tutaj robimy właśnie jeden rozdzielacz na szósteczkę. Wejściem do przodu. Podłączamy. Tutaj pręty tym razem. Tu także pręty. Tutaj jeszcze rozdzielaczek sobie wsadzimy w tym miejscu gdzieś, myślę. Kurde, krzywo jest, zobaczcie. Robimy to może inaczej. Czwóreczka. Tutaj. Dobra. Zmieszczę się, zmieszczę się. Dobra, już było równo. Raz, dwa. I za mało środków. Na szczęście mamy w bazie tych płytek bardzo dużo. Czy bardzo dużo, myślę, to może nie, ale dosyć sporo, bo się tu już robię od jakiegoś czasu. No widzicie, tutaj są teraz płyteczki. Zabieramy sobie wszystkie i podłączamy tutaj. A z drugiej strony w sposób analogiczny robimy właśnie sobie łącznik z wyjściem oczywiście w tą stronę. Wstawiłem dwa w jednym. Dobra, tutaj, tutaj i jakoś trzeba prowadzić jeszcze stąd. W miarę byle jak, myślę, pręty.
Dobra, jest byle jak. Teraz tutaj musimy postawić... Aha, to mamy już, dobra. To stąd sobie postawimy tak samo jak tam. I podłączymy je. Dobra, i teraz stąd powinny nam wychodzić, jak widzicie już, pręty. W ogóle jak stoimy z prądem? No, jeszcze jest dużo, dużo. Dobra, wiecie co? Może ten odcinek będzie taki trochę krótszy i zrobimy sobie w takim razie całą resztę w następnym odcinku. Czyli w następnym odcinku sobie zrobimy w takim razie fabrykę. Ojej. Fabrykę wzmocnionych płytek i fabrykę śrubek. I może coś jeszcze. Być może coś jeszcze od miedzi, to by też wypadało. Tak to będzie taki krótki, aczkolwiek już taki bardziej, powiedzmy, treściwy, jeśli chodzi o budowanie. Także zaraz możecie zobaczyć sobie, jak to fajnie działa w ogóle, wszystko samo się robi w ogóle. Że na dole mamy te dwie kopalnie, znaczy jedną w sumie na razie, która nam robi właśnie tutaj sztabki żelaza. Tutaj się one rozdzielają. W jedną stronę właśnie idą na produkcję płytek, w drugą na produkcję prętów. Potem to wszystko idzie do bazy. Tutaj jeśli ktoś się pytał, czemu tak mało tego robię? Ponieważ tak naprawdę jest to ilość w zupełności naprawdę wystarczająca, żeby dało się potem z tego budować. Naprawdę nie ma sensu robić tego więcej. Natomiast jeżeli będę robił sobie dalej właśnie linię do produkcji wzmocnionych płytek, czy linię do produkcji śrubek, to raczej będę robił wszystko od nowa, w sensie od samego początku aż do końca, nie? <clears throat> Żeby ta linia była tylko i wyłącznie właśnie do prętów i tylko do właśnie płytek, nie? Także robię to w ten sposób i pręty chyba są tutaj, więc zrobimy sobie to inaczej. Żeby było widać, co mam u góry, to sobie robię po prostu na czwóreczkę takie coś, podnoszę to do góry. Tak, kurczę. Jak ja to robiłem przedtem? Może jeszcze inaczej to robiłem? A, już sobie przypominam. Dobra. Czyli na czwóreczkę, tutaj, do góry. No i nie mogę teraz sięgnąć. Może dalej jedno pięterko. Czy tak da radę zrobić? Nie da rady, czyli jeszcze dalej muszę zrobić. Na czwóreczkę. Tutaj.
O. Czyli w ten sposób. Czyli tutaj od razu widzę, że mamy u góry właśnie mamy pręty, na dole mamy beton. Widać, mamy taką całą masę. Także myślę sobie, tym zakończymy na odcinku i zapraszam wszystkich do następnego odcinka. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć!